Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj odcinek z Minecrafta. Wczoraj nie było odcinka, bo w niedzielę nie będę nagrywał odcinku, bo w niedzielę spędzam czas z rodziną. No i dzisiaj odcineczek z Minecrafta, ale to będzie odcinek taki. Tak dużo czasu spędziłem, żeby to zrobić. Patrzcie. Zrobiłem sobie tę jedną skrzynkę, ale ona nie jest tak ukryta. Patrzcie, idziecie tak, tak, tak sobie. Nie, rozkopujecie tak dirta i macie tutaj taką skrzyneczkę. I patrzcie, tu jest nasz set. I tutaj jest fragment nederytu. I ja to szukałem tak okropnie długo. Tak długo tego szukałem, że to cholipka. Tak długo. Nie, ze 3 godziny w sobotę spędziłem nad tym. Tak długo, że nie aż tak długo, ale tyle czasu musiałem... No i to jeszcze musiałem zrobić. Aha, zaczekajcie. Najpierw trzeba to w taki sposób zrobić. Tak, tak, tak i tak. Jezu. O, nie da się. A to tylko na diaksową. Myślałem, że na każdą. Słyszycie to? Czekaj, może trochę przyciszę. OMG. Stworzyłem najlepszą zbroję w grze. Patrzcie na to. Widzicie to? Patrzcie na to. Stworzyłem taką zbroję. Już mogę i teraz się iść i w lawie utopić. Nic mi się nie stanie. Mam najlepszą zbroję w grze, ale w tej zbroi nie będę chodził. Tą zbroję sobie zostawię na wszelki wypadek. Na walkę z smokiem i na takie inne to zbroja będzie odpowiednia. Tylko ja się boję, bo jak zginę z tą zbroją, to nie będę miał jej. Na razie w takiej beznadziejnej zbroi będę chodził. Ale odkładamy tutaj.
Tego tak długo szukałem. To jest wszystko, co mam takich cennych rzeczy. Wszyściutko, nic więcej nie mam. Jeszcze diaksy się postaram parę znaleźć. Paręnaście diaksów, bo by się przydały, ale stworzyłem najlepszą zbroję w grze. Tam w portalu w Netherze to spędziłem 3-4 godziny. Dużo, okropnie dużo. I twierdzę trzeba znaleźć. W portalu. Ja twierdzę nie mogłem znaleźć. W tym nowym Netherze nie ma prawie kompletnie twierdz. W tym starym to Dreamy Ghast się... Patrzcie, za dużo jest tych ghastów w tym nowym Netherze. Tak w ogóle. Jest tak dużo ghastów. O nie, jeszcze te mnie małe bałwany będą gonić. Małe pingwiny. Dobra, szybka ucieczka. Run. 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 Nie mam gdzie uciec! Ratunku, pomocy. To jest rip. Pus. Myślę, że to ten pinglin. Przecież. No nie mogę patrzeć. Serio, przez... Czemu ja zachowałem ekwipunek? Przepraszam bardzo. Czemu ja chyba zmieniłem? Nie wiem. Nie wiem. Byłem we wiosce. Młotyka na nowym Minecrafcie jest najbardziej potrzebna do zbierania tego snop siana. Się tak szybko to zbiera. Dobra, trzeba wszystko powrzucać, niech się poprzepala. Moment. Polepszyłem trochę enchant o trzy biblioteczki. Nie. Ile? Nie pamiętam. Ale wiem, że powiększyłem. <clears throat> Więc jest większy. Idę do swojej wioski tutaj gdzieś. Villagerów nie ma kompletnie. Do domu!
Dobra, to trzeba gdzieś indziej przestawić. Czym to się kopie? Bo ja to postawiłem w takim random miejscu. <clears throat> Gdzie to postawić? Tu. Okej. Muszę na chwilę zrobić. No to kończymy już powoli odcinek. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Jak będzie 10 tysięcy subskrypcji, nagrywam z kamerką. No i do widzenia Państwu. Pa!